Cześć! Tym razem filmik inny niż wszystkie nasze wcześniejsze produkcje. Pozwoliliśmy sobie stworzyć mały ranking 5 miejsc w Pieninach, gdzie można naprawdę bardzo fajnie spędzić czas. Polegało to na stworzeniu przez nas głosowania całej naszej czwórki od 1 do 5 z miejsc, które odwiedziliśmy i w których dobrze żeśmy się bawili. Gdzie leżą Pieniny, chyba każdy dobrze wie. Pasmo górskie na południu Polski, w województwie małopolskim, graniczące ze Słowacją. Wiele wspaniałych miejsc, większość osób pewnie kojarzy to miejsce przede wszystkim z Trzech Koron, czy też z Sokolicy. My jednak postanowiliśmy się skupić na innych, równie ciekawych miejscach w Pieninach. Na piątym miejscu naszego zestawienia jest rezerwat Białej Wody z wąwozem Międzyskały. Jest to prosty szlak w małych Pieninach z łatwą trasą, szeroką, asfaltową, dzięki czemu trasa nie powinna sprawić większych problemów zarówno osobom o ograniczonej koordynacji ruchowej, jak i ewentualnie rodzinom, które podróżują z dzieckiem w wózku. Jest to bardzo, bardzo klimatyczny wąwóz z licznymi skałami, potokiem, wodospadami, które mogą w bardzo klimatyczny sposób urozmaicić podróż. Cała podróż zajmuje około 2 do 2,5 godziny, więc jest na pewno bardzo ciekawą alternatywą do innych, bardziej zatłoczonych szlaków w Pieninach. Na czwartym miejscu naszego zestawienia mamy Wąwóz Szopczański, do którego dotrzeć możemy ze Sromowców Niżnych, najstarszym szlakiem w Pieninach prowadzącym bezpośrednio na szczyt Trzech Koron. Wąwóz jest potężny, w szczególności można to zobaczyć wracając do punktu wejścia, ponieważ wtedy tak naprawdę możemy zapoznać się z gigantycznymi rozmiarami rzeczowego wąwozu.
Potężne skały, niewielki strumień, do tego las tworzą niesamowity klimat zarówno w lecie, jak i w zimie. Na trzecim miejscu jest trasa Velo Dunajec na odcinku Niedzica - Szczawnica. My pokonaliśmy ten odcinek tak naprawdę ze Szczawnicy do Niedzicy i z powrotem. Trasa to około 58 km w obydwie strony. Prowadzi przez malowniczy przełom Dunajca po stronie słowackiej przez Czerwony Klasztor. Następnie już po polskiej stronie zjeżdżamy na Sromowce. No i tam już jest troszkę mniej malowniczo, dlatego że część trasy biegnie wzdłuż drogi asfaltowej. Mimo wszystko uważamy, że jest to naprawdę bardzo fajny odcinek trasy Velo Dunajec. Na drugim miejscu wąwóz Homole. Niezwykle malowniczy wąwóz znajdujący się w Pieninach. Według nas w ogóle numer 1, jeśli chodzi o wąwozy w Polsce. Ze sztucznymi ułatwieniami, które pozwolą nam cieszyć się na całej długości pięknem tegoż wąwozu. Na pierwszym miejscu mamy spływ Dunajcem na odcinku Sromowce-Szczawnica. Jest to trasa około 15-kilometrowa, zajmuje około 2 do 2,5 godziny taki spływ. Dzięki temu spływowi możemy podziwiać najpiękniejsze walory, jakie czekają na nas na przełomie Dunajca. Między innymi możemy podziwiać z dołu Trzy Korony, Sokolice, ale także miasta sąsiadujące, czyli Sromowce Niżne wraz z Czerwonym Klasztorem. Nie tylko walory naturalne przemawiają za tym spływem, ale przede wszystkim dobry sposób na spędzenie aktywnie czasu. Pokonując przełom, zmagamy się tak naprawdę z wieloma trudnościami związanymi z ukształtowaniem właśnie Dunajca. Według oficjalnych informacji organizatora, no rzadko kiedy kto wychodzi suchy z tego spływu, <laughs> także to też jest jakiś zalążek dobrej przygody, tak nam się wydaje. Dobra, na tym w takim razie kończymy nasz ranking. A co wy myślicie o ciekawych miejscach w Pieninach? Jeśli macie coś, z czym chcielibyście się podzielić, dajcie znać w komentarzu. Trzymajcie się, hej!